Cześć widzowie, co tam dobrego u was słychać? W dzisiejszym filmie nie zwalniamy tempa i kontynuujemy temat jailbreaka na P S cztery z firmwarem jedenaście zero zero lub niższym, za sprawą dwóch urządzeń, które widzicie teraz na ekranie. I będzie to płytka deweloperska Luckfox Pico z wbudowanym portem Ethernet oraz mikrokomputer Raspberry Pi Zero dwa W. Oglądany przez was w tym momencie materiał jest już trzecim filmem poświęconym temu zagadnieniu. Więc aby wiedzieć co, jak i dlaczego, po co a na co i na jakiej podstawie tak drogo lub tanio, no to warto zapoznać się z tym, co wcześniej było publikowane na kanale. Szczególnie jeżeli totalnie nie wiesz, o co chodzi, bo dziś będzie bardzo technicznie i pewne tematy mogą być po prostu niezrozumiałe bez ogarnięcia podstaw. Odnośniki do wspomnianych materiałów powinny wam się w tym momencie wyświetlić w prawym górnym rogu lub znajdziecie je rozwijając opis. Wspomnę jedynie, że w pierwszym filmie do jailbreaka wykorzystywaliśmy peceta oraz Raspberry Pi cztery wraz z bardzo prymitywnym w porównaniu do tego, co mamy teraz, skryptem PiPWN. W drugim materiale testowaliśmy chińską myśl techniczną prosto z Aliexpress, która działa na zasadzie plug and play i całkiem nieźle robi to, do czego została stworzona. Natomiast dziś pobawimy się trochę przy konfiguracji płytki Luckfox oraz Raspberry Pi, a więc nie przedłużając, w pierwszej kolejności zabieramy się za ogarnięcie tego niewielkiego mikrokontrolera. Okej, mamy do wyboru kilka wersji Luckfoxa i według mnie najlepiej celować w opcję Pro lub Max, ze względu na późniejszą prostotę konfiguracji exploitu względem pozostałych modeli. Płytki bez portu Ethernet, choć trochę tańsze, odrzucam z automatu, ze względu na brak owego złącza, choć na nich również da się zapisać skrypt P P P W N. Urządzenia dostępne są na Allegro czy też Aliexpress, no i tu nie powinno być żadnego problemu z ich zakupem. Poza samym Luckfoxem potrzebny nam będzie przewód Ethernet, kabel U S B C do połączenia z komputerem oraz później do zasilenia płytki, a także pendrive w systemie plików X FAT, na który to wrzucimy plik goldhen kropka bin, niezbędny do uruchamiania aplikacji Homebrew na P S cztery. No i standardowo, bez peceta z dostępem do internetu ani rusz, więc to również miejcie na uwadze. Skrypt zapiszemy w pamięci wewnętrznej płytki Luckfox, o ile posiadamy model Pro, Max lub Plus. W przypadku Pico Mini A B lub zwykłego Pico potrzebna będzie także karta microSD o pojemności przynajmniej osiem gigabajtów. Okej, niezbędne informacje mamy omówione. Możemy zabierać się za konfigurację naszej płytki pod działanie exploitu. W pierwszym kroku podłączamy Pico do peceta.
Wersje Max lub Pro posiadają preinstalowany O S, dzięki czemu możemy od razu przejść do ustawień urządzenia. <laughs> Niestety, posiadacze Pico Plus lub Mini muszą najpierw sflashować urządzenie według punktu numer dwa instrukcji dostępnej na GitHubie. Moja płytka to wersja Max, więc otwieram panel sterowania i nie zamykam strony na GitHubie, będzie jeszcze ona potrzebna. Otwieramy panel sterowania, a następnie sieć i internet. Klikamy na wyświetl stan sieci i zadania. Następnie wybieramy zmień ustawienia karty sieciowej. W oknie powinniśmy zobaczyć naszego Luckfoxa jako niezidentyfikowaną sieć. Teraz klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy właściwości. Klikamy na protokół internetowy w wersji cztery. Zaznaczamy użyj następującego adresu I P i wprowadzamy sto siedemdziesiąt dwa trzydzieści dwa zero sto. Maska podsieci powinna wypełnić się automatycznie, no ale jeżeli tak się nie stanie, to wpisujemy dwa pięć pięć dwa pięć pięć zero zero. Elegancko. Klikamy dwa razy OK. Wracamy na GitHub, skąd pobieramy aplikację MobaXterm oraz ostatnią wersję GoldHEN, a wszystkie niezbędne linki znajdziesz w opisie do tego materiału. Na pulpicie mam zgromadzone pliki, które pobrałem dosłownie przed sekundą. Teraz uruchamiamy mobę. Zezwalamy aplikacji na dostęp do sieci prywatnych, następnie klikamy na sesję S S H i wprowadzamy adres I P Luckfoxa, czyli sto siedemdziesiąt dwa kropka trzydzieści dwa kropka zero kropka dziewięćdziesiąt trzy i klikamy OK. W login wpisujemy root, a hasło to Luckfox. Aby instalacja przebiegła szybciej oraz sprawniej, wybieramy No. Wracamy na GitHub i pobieramy paczkę zawierającą niezbędne do instalacji pliki. Po rozpaczkowaniu archiwum zmieniamy nazwę katalogu na P P P W N myślnik Luckfox. Wypakowany folder przeciągamy do okna obok. Ostatni raz wracamy na GitHub, skąd kopiujemy komendę, która rozpocznie instalację skryptu na płytce Luckfox. Po wklejeniu wciskamy Enter. Wybieramy firmware, na jakim hula P S cztery. U mnie będzie to oczywiście jedenaście zero zero, więc wpisuję literę E. Potwierdzam wprowadzone informacje. Tak, chcę, aby Luckfox przestał działać po zainicjowaniu exploitu, więc wbijam Y. Skrypt pyta nas, czy chcemy pozostać przy starej wersji P P P W N, czy może zdecydujemy się na ostatni wypust działający ze wszystkimi modelami P S cztery. U mnie zdecydowanie stabilniej działa P P P W N I P V sześć, więc wpisuję B i potwierdzam wprowadzone ustawienia.
Instalacja zakończyła się sukcesem, a Luckfox powinien odłączyć się automatycznie od komputera. I w tym momencie zakończyliśmy konfigurację naszej płytki. Ostatnia rzecz do ogarnięcia to wrzucenie na pendrive'a w systemie plików exFAT pliku goldhen kropka bin. Ok, przechodzimy do ustawienia połączenia sieciowego konsoli dla Luckfoxa oraz Raspberry Pi, a więc otwieramy sieć, skonfiguruj połączenie internetowe. Użyj kabla sieciowego. Następnie wybieramy konfigurację niestandardową. Point to point i tu w obu oknach wpisujemy trzy razy P, dokładnie tak jak widzicie to teraz na ekranie. Wybieramy automatyczny D N S oraz M T U i nie używamy serwera proxy. Konfiguracja została zakończona, a my możemy podłączyć płytkę do naszej konsolki. Przed nami test płytki Luckfox. Jeżeli na Playaku nie był nigdy wcześniej uruchamiany GoldHEN, no to musimy pamiętać o włożeniu do portu U S B pendrive'a z plikiem bin. Po aktywacji exploitu GoldHEN zostanie zapisany na dysku twardym konsoli. W tym momencie pojawił się komunikat o nieudanej próbie połączenia z siecią, a to oznacza, że exploit nie został zainicjowany. W takim przypadku skrypt ponawia swoje działanie i będzie to robił, dopóki nie osiągnie wyznaczonego celu. No i mamy to. GoldHEN został aktywowany. I tu jeszcze dostaliśmy informację, że plik bin został przeniesiony na dysk twardy konsoli, dzięki czemu pendrak będzie zbędny przy kolejnym uruchomieniu P S cztery. I tak to wygląda w przypadku płytki Luckfox. No a my przechodzimy do drugiej części filmu, czyli do konfiguracji Raspberry Pi. I tu może pojawić się pytanie, czy Malinka ma jakąś przewagę nad Luckfoxem, czy też nad modułem z Aliexpress. I tak, ma, chociażby w postaci automatycznego połączenia konsoli z siecią domową zaraz po zainicjowaniu GoldHEN, a po wklepaniu w przeglądarkę adresu p p p w n kropka local otrzymujemy dostęp do menu ustawień urządzenia, skąd możemy zarządzać działaniem skryptu. Na potrzeby tego materiału będę korzystać z mikrokomputera Raspberry Pi zero dwa W. <laughs> Ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby ogarnąć temat za pomocą innego modelu, a listę kompatybilnych urządzeń znajdziecie na GitHubie projektu.
Ponieważ ten kompaktowych rozmiarów sprzęt <laughs> nie posiada portu LAN, to musimy się w taki zaopatrzyć. Dalej, niezbędna okaże się karta pamięci microSD, kabelek O T G, U S B A, micro U S B do podłączenia adaptera do malinki oraz przewód micro U S B do zasilenia komputerka. To jednak <laughs> nadal nie wszystko, ponieważ niezbędny okaże się także P C z dostępem do internetu, a także router z portami LAN i oczywiście oba urządzenia muszą działać w jednej i tej samej sieci. Ok, przechodzimy do komputera i pobieramy Raspberry Pi Imager, dzięki któremu zainstalujemy system operacyjny dla malinki. Niezbędna okaże się także aplikacja PuTTY oraz ostatni wypust GoldHEN. Na pulpicie mam zgromadzone pobrane wcześniej pliki, a do komputera podpinam kartę microSD, no i odpalamy Imager. Wybierz model wskazujemy na posiadane Raspberry Pi. W system operacyjny wybieramy OtherOS, a następnie sześćdziesięcioczterobitowy system wersji Lite. W wybierz dysk wskazujemy na kartę microSD. Klikamy w kontynuuj i edytujemy ustawienia. Aby w łatwy sposób można było nawiązać połączenie z Maliną, to w hostname wpisujemy Pi, podobnie jak w okna hasło oraz login. W skonfiguruj sieć Wi-Fi wskazujemy na naszą sieć domową i wprowadzamy do niej hasło. W zakładce usługi włączamy S S H i klikamy zapisz. Wybieramy tak i czekamy na zakończenie instalacji systemu operacyjnego na karcie pamięci. Proces zakończył się pełnym sukcesem. Wyciągamy z komputera kartę pamięci i wkładamy ją do maliny, a także podpinamy adapter LAN. Teraz podłączamy Raspberry Pi do domowego routera i uruchamiamy PuTTY. W hostname wpisujemy pi kropka local i czekamy na połączenie z malinką. Elegancko, możemy się teraz zalogować i w login oraz hasło wprowadzamy Pi. Na moment wracamy na stronę projektu, skąd kopiujemy komendę, która rozpocznie instalację skryptu PiPWN na naszym mikrokomputerze. Wciskamy Enter i czekamy na zakończenie całego procesu.
No i okej, instalacja przebiegła pomyślnie, a my przechodzimy do konfiguracji skryptu. Otrzymaliśmy pytanie, czy chcemy używać wolniejszej wersji PiPWN bazującej na Pythonie. No i oczywiście, że nie chcemy, więc wbijamy literę N i wciskamy Enter. Zdecydowanie warto dodać możliwość korzystania z serwera F T P, więc wpisujemy Y i wciskamy Enter. W tym momencie musimy ustawić hasło dla serwera F T P. Wpisujemy Y, wciskamy Enter i wprowadzamy hasło. Opcjonalnie możemy także włączyć obsługę protokołu Samba, ale nie jest to niezbędne do prawidłowego działania skryptu. Teraz ustawiamy login oraz hasło dla obsługi połączenia point to point, gdzie bazowo mamy wpisane trzy razy P i nie ma sensu tu kombinować. Pozostawiamy to tak jak jest. Wbijamy N i wciskamy Enter. Tak, chcemy, aby skrypt wykrywał, kiedy konsola jest wyłączona. I jak najbardziej chcemy, aby po aktywacji exploitu Raspberry Pi łączyło się z siecią domową. Gdy korzystamy z modelu Maliny bez wbudowanego portu Ethernet, to musimy dać odpowiedź tak. W obu kolejnych opcjach również wbijamy yes lub tak. Tutaj możemy pozostawić bazową opcję, czyli w razie zawieszenia skryptu zostanie on zresetowany po pięciu minutach. Moja wersja oprogramowania konsoli to oczywiście jedenaście zero zero i wpisuję N. Adapter LAN w Raspberry Pi Zero został wykryty poprawnie, więc wpisuję N. Tu pozostawiłem oryginalny adres I P v sześć, choć lepiej wpisać N, aby wybrać nowszy, działający ze wszystkimi modelami P S cztery. Niemniej, później w opcjach PiPWN i tak będzie można to zmienić, więc nie dzieje się tu nic złego. No i wybieramy bazowy host o nazwie P P P W N. Elegancko. Pomyślnie zakończyliśmy konfigurację skryptu PiPWN, a mikrokomputer został w tym momencie zresetowany i odłączony od sieci. Jeśli nie wrzuciliśmy na pendraka ostatniej wersji GoldHEN, to teraz jest właściwy moment, aby to zrobić. Przechodzimy do konsoli i podłączamy Malinę do P S cztery, pamiętając o tym, aby wcześniej skonfigurować połączenie według rozdziału, konfiguracja połączenia internetowego, poddziałanie skryptu dla Luckfox Pico oraz Raspberry Pi. No i rozpoczynamy test miniaturowej malinki.
W przypadku Maliny proces trwa nieco dłużej od tego, co możemy osiągnąć za pomocą płytki Luckfox czy też gotowca z Aliexpress i to trzeba mieć na uwadze. Ale po załadowaniu exploitu Raspberry Pi automatycznie połączy się z siecią domową i to jest niesamowicie fajne. Wbijając w przeglądarkę internetową adres p p p w n kropka local otrzymamy dostęp do menu ustawień urządzenia, skąd możemy wgrać wybrany payload, zresetować lub wyłączyć malinkę. Zmienimy wersję firmware'u, z jakim ma współdziałać skrypt, a także prawie wszystko to, co skonfigurowaliśmy chwilę wcześniej za pomocą peceta. I tu jeszcze ważna informacja. Jeżeli chcemy mieć dostęp do aktualizacji naszych gier, to zaznaczamy opcję Disable D N S Blocker. W przeciwnym razie skrypt po prostu blokuje łączność z serwerami producenta. Po dokonaniu zmian klikamy w Save. Sprawdzając dostępność aktualizacji Spidermana, bez problemu mogę pobrać ostatni update, podobnie zresztą jak poprzez Items Flow i o to nam właśnie chodziło. Niezwykle ważną funkcją jest możliwość aktualizacji skryptu z poziomu przeglądarki, co na pewno będzie bardzo przydatne. No i okej, przetestowaliśmy kolejne dwie metody na Jailbreak P S cztery z firmware'em jedenaście zero zero, czyli nowy temat z użyciem płytki deweloperskiej Luckfox oraz poprzez Raspberry Pi z dopracowanym i rozbudowanym skryptem PiPwn. Oczywiście to, z czego będziecie korzystać, zależy tylko i wyłącznie od waszych preferencji. Ogromne podziękowania dla wspierających ten kanał, bo to między innymi dzięki wam powstał ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. Jeżeli materiał się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz subskrypcja kanału jak najbardziej mile widziana. I na dziś to tyle. Do następnego. Bye!